Yamaha MT-07, bardzo rozpoznawalny naked z popularnym serduszkiem Yamahy. No ale co zrobić, żeby wydłużyć czas eksploatacji tej fantastycznej MT-7, plus do tego wszystkiego, żeby miała łatwiej na zimnym rozruchu, żeby również w tych warunkach miejskich, po którym, jak to na Nakeda przystało, sprzęt mógł również się dobrze poruszać. I to nie ten sprzęt, tylko sprzęt ten. Zadbamy o niego w bardzo fajny, popularny sposób. Ceramizator, ale uwaga do motocykli, który też świetnie współpracuje ze sprzęgłami. Poprawia zarówno ciśnienie sprężania, tworzy ochronną warstwę metaliczną i wiele, wiele innych rzeczy. Także zadbaj o silnik swojego motocykla razem z Grzegorzem Dudą, który też stosuje ceramizatora. No to co, moi drodzy, temat łatwy, prosty. Aplikujemy, silnik już jest rozgrzany, silnik pracuje kilkanaście minut później jedziemy 100 km lightowo, a później 1000, po 1000 km już mamy pełną ochronę do 50 tysięcy. Łopanie, to ten motocykl jeszcze będzie jeździł, a jeździł. Przytrzymaj mi proszę telefon, ja sobie poprawię fryzurę. O, pięknie. I teraz aplikujemy. Śmiało możesz bliżej tutaj. Pokażemy, jak to wygląda. Oryginalny ceramizator, zobaczcie, z hologramem. Żartów nie ma. Wypakowujemy. Łatwa aplikacja. Strzykawka. Odkręcamy strzykawkę. I teraz odkręcamy korek. Zobaczcie, ten korek z napisem Yamalube. Ja to lubię. Tak jeszcze no, poszło slangiem. I zobaczcie, aplikujemy do motocykli. Ceramizator. Nanoceramika do silnika. Bezpieczna dla sprzęgieł. No to co, dbajmy o nasze jednoślady i działajmy, że tak powiem, z nowoczesną chemią motoryzacyjną.